Mam ostrość. E, mam ostrość. Siema, siema, witam was. Wbiło trzydzieści lajków, wbiło trzydzieści komentarzy. Zatem będzie film e, od szóstego lipca. Co się działo z Dziki Urbex. Czemu nie nagrywam filmów i czemu tak skąpo jest na tym kanale. Ja naprawdę, ja wam powiem, ja nie mam czasu. Nie mam czasu do siebie nawet w tygodniu. Może w tygodniu damy osiem godzin do siebie plus syn. No to powiedzmy ze snem, no to mam więcej, no bo człowiek wtedy jest nieaktywny. Ale tak, to ja nie mam czasu, nawet nie mam czasu włazić na wasze kanały i patrzeć na wasze filmy. Ja ino przelatuję i dam wam wszystkim pozytywny komentarz, a czy pozytywny like do góry. A jak no nie mam czasu, no to nie będę komentował czegoś, czego nie oglądam. To musicie mi wybaczyć od razu. To na wstępie wam godam i za to was przepraszam, ale zawsze macie ode mnie kikut na waszych kanałach. Eee, co chcę powiedzieć? To nie jest tak, że Dziki nie komentuje i jest nieaktywny. Jest aktywny zawsze. Wszystkie moje moi widzowie, którzy mnie oglądają, ja też ich oglądam i zawsze dostawają ode mnie kikut. Ale musicie mi wybaczyć, no ja w tygodniu naprawdę mam dużo spraw, ale to kiedyś w takim jakimś innym odcinku będę gadać. Ja mam tak dla sprawy, sprawy na, na swoja głowa, że no nie ogarniam tego. Do tego jeszcze doszły teraz filmy, montaże i tak dalej. Powiem wam, no szczerze, ciężko. Przyjdźmy na zewnątrz. Nie wiem, czy to się będzie nagrywało. Przyjdźmy na zewnątrz, ja wam pokażę, co tu się, jak to wygląda i co zostało zrobione. Tak tu. Tu mamy wszystko malowane, nie? Tu było wszystko nowy tynk dany. Tu jeszcze będą obróbki dane. Okno zostało zregenerowane, drewniane. Nowo rynna cało wymieniono. Z zadku tak samo. Z tyłu tak samo. Jak widzieliście na tym filmie, więc zaraz wam pokażę.
Ja to widzieliście, bo przed chwilą pokazywał ten film, jak go tu kopał. No to było wszystko zdewastowane. Cała rynna została wymieniona. Tu było wszystko pozalewane. Tu jeszcze przyjdzie ten żwir. Tu, tu. To będzie w ogóle z, yy, tego w ogóle tu nie będzie, to będzie w ogóle zdemontowane i gdzie indziej położone. Tu jeszcze będzie musiała być obróbka. Tu będę te kafelki inaczej robił, tu będzie wszystko, to będzie inaczej, to jeszcze w następnym roku. Co tu zostało zrobione? Okno zregenerowane, całkowicie drewniane. Ta szafka, mam film z niej. Będziecie widzieć, jak dorobię nogi. I czy się opłaci taką szafkę robić, to będziecie widzieć w następnym. Jak będziecie chcieli taki odcinek, on nie wyszł dobrze. Dajcie w komentarzach znać, czy chcecie ten odcinek o tej szafce. On nie wyszł dobrze, to miała być szafka zastosowana płynno, ale ona będzie jako inne miało zastosowanie. Ona pójdzie do chyba do narzędziowni, która będzie powstawać, bo miało być to płynne, ale nie wyszło. Nie nadaje się. To tylko tako bardziej by było ozdobno, bo kruszy się ta farba kredowo, to nie jest tak. To musicie dobrą farbę zastosować. No co, to zostało całe zregenerowane. Dół, tył. Ja wam pokażę, to jeszcze mi, to mi zostało i tu muszę mieć szafkę na, e, na te, na te narzędzia, to taką szafkę muszę zrobić, bo ja mam taką małą. Co chciałem powiedzieć? No to wszystko zostało przemalowane. Odtąd aż dotąd. Aż tam. Tu też będzie obróbka, żeby to fajnie było. Tu też będą obróbki. Tu będą obróbki. Tu z tyłu będą wykończenia. No co, włazimy do środka. Ten środek, jak widzieliście, za chwilę zobaczycie, jak wyglądał kiedyś.
Tu mam e, kibel. Trzeba jeszcze wykończenia, ale to już na drugi rok, bo to w tym roku e, jeszcze kibel trzeba zamontować. Tutaj trzeba wykończenia. Także to jeszcze jest do wykończenia. Do, do wykończenia. Tu możecie zobaczyć filmik, za chwilę wam puszczę, jak to wyglądało, a jak wygląda teraz, nie? No to sami zobaczycie, ile tu było roboty od szóstego lipca. Włączę światło. Ta skrzynka, co że e, robił z tym prądem. Tu zostało przemalowane to wszystko. E, położone halogeny. Została nowa instalacja zrobiona. Także go do okna były wymienione. E, co? Jeszcze muszę tu tak go że wykończenia zrobić. Teraz się siedniemy.
I, i a, taki lamp, tak, o Chrystynuski, taki lampy nie kupujcie nigdy, bo po pierwsze szkoda zwierząt, po drugie nie działo, po trzecie to w ogóle na kopruwie nie działało, w ogóle na komary nie działało w tym roku. Te ściany jeszcze powinny być troszkę wyproszczone bardziej, ale no co? Ja zrobił to jak najszybciej i nie paćkał się z tym. Po pierwsze, podczas tych ścian to żech miał kontuzję barku, która mi nie uniemożliwiła dalszy ciąg prac czyszczących tych w ogóle ścian. Ogólnie te wszystkie pomieszczenia, co tu widzicie, to wyszły mi jakaś osiem stów tu. Na zewnątrz mi wyszło sto pięćdziesiąt złotych plus e, rynna, którą żech kupił, no to gdzieś trzysta pięćdziesiąt. Powiedzmy, liczmy e, gdzieś w granicach tysiąc siedemset złotych, żech wydał w ogóle na cały ten, e, te pomieszczenia. A zobaczycie, jak będziecie widzieć te filmiki, jak to poprzednio wyglądało, no to pomyślicie, że ja tu dał nie wiem ile ty pieniędzy. No wcale nie tak, tak, wcale tak nie wygląda do końca, jakby to wszyscy myśleli, bo najgorsze jest robocizna i naj, najwięcej kosztuje robocizna. Także jak ktoś coś umie sobie zrobić samemu, lepiej, żeby się to sam zrobił, albo się uczył takich rzeczy. No chyba, że macie wciul pieniędzy, no to macie wtedy wyjebane, nie? Możecie się po prostu yy, robić grilla, nie? A wtedy ktoś mu to zrobi, nie? No, ale na przykład te, co mają ludzie te pieniądze, no to też zauważył, że, że sami sobie robią. Jest taki jeden gość w Niemczech, jest bogatym milionerem, a on sam się sam przykręca y, obrazki i takie różne rzeczy i robi remonty, bo no, co ma robić człowiek, co? Co z tym pieniędzmi robić? No co? Sam nosi byle jakie rzeczy, robi i tak dalej. Nazywa się Robert, oczywiście. On ma firma z, z ciułami, jest bogaty bardzo fest. <clears throat> No tak to wygląda, no. Tak to wygląda, lepiej się samemu coś zrobić. Szafka jest trochę lipa, nie wyszła. Ale Ale co, no. Jeszcze tu mam dużo do wykończenia, no wykończenia takie to już na drugi rok, bo w tym roku zamykam już w ogóle sezon, zaczną się urbexy pomalutku. Yy, jeden tam komentarz był, że ten bark, no wiem, ale kto mi to zrobi, jak mnie gość wystawił i żwir był zamówiony, gość mnie wystawił i że musiał to niestety przerzucić do mojego ogródka, bo nie może to być na yy, środku gonku, bo tu jest, no tu jest troszkę ludzi mimo ogródków i nie może to tak leżeć. Po drugie, <clears throat> ktoś by się to dobierał. No a po trzecie, no musiał to zrobić, no sorry, no musiał to zrobić, wiem, wiem, że y, martwi się o moje zdrowie, że y, wszyscy by chcieli, żeby ja wrócił do urbexów. Ja wrócę do tych urbexów, spokojnie. Będą takie filmy jeszcze, że naprawdę, no, będzie grubo. Ja wiem, że dur to godą, że dur y, obiecuję, a nic nie ma. Spokojnie, tak jak powiedział, ja jest sam i ja mam za dużo spraw na głowie. Po prostu ja mam do siebie parę godzin, parę godzin mam do siebie, do siebie, jako do siebie, jak do, do człowieka, który ma do siebie czas. Jeszcze do tego dochodzi montaż i różne rzeczy, jeszcze inne rodzinne i tak dalej. Kiedyś wam opowiem o moim życiu takim troszkę y, zawodowym i, i tak dalej, ale to jak będzie dużo subskrybentów i będziecie chcieli taki odcinek, no to wam kiedyś taki nagram na dzikim Urbex albo tutaj, bo ten kanał ogólnie się będzie zajmował takimi vlogami, robotą i tak dalej. I powiedzcie mi w komentarzach, czy chcecie mieć odcinek z tej szafki, taki w skrócie, jak zrobić noga regulowaną. Bo mam taki odcinek zrobiony, nie wyszło mi dokładnie tak, że chciał, ale jest zrobiony, zmontowany i już jest wrzucony. Tylko wy musicie chcieć taki odcinek, to bym go wrzuca. No i to by było wszystko na dzisiaj. No co? Do urbexów będziemy wracać w październiku. Pomału będziemy wracać w październiku do urbexów na kanał Dziki Urbex. No i to by było wszystko. Trzymajcie się, życzę wam miłego tygodnia, życzę wam yy, spokojnej soboty, następnej niedzieli. Ja po prostu kończę ten sezon w takim stanie, jak tu wygląda. W tym roku już tu nic nie będę robił. Jedynie porządek i ta szafka i ta budka narzędziową może wam nagram, jak będę robił. To wam pokażę, jak zrobić, nie, nie wydawać pieniędzy na budkę narzędziową. No i to tyle. Pozdro, cześć!